Rozgwiazdy. Na morzu rozpętała się straszliwa burza. Ostre podmuchy lodowatego wiatru przenikały wody i unosiły ją w olbrzymich falach, które spadały na plażę niczym uderzenia młota mechanicznego. Orały dno morskie, wyrzucając z niego na dziesiątki metrów od brzegu małe zwierzątka, skorupiaki, drobne mięczaki. Gdy burza minęła tak samo gwałtownie jak przyszła, woda uspokoiła się i cofnęła. Teraz plaża była pokryta błotem, w którym zwijały się w agonii tysiące rozgwiazd. Było ich tyle, że plaża wydawała się zabarwiona na różowo. Zjawisko to przyciągało wielu ludzi ze wszystkich stron wybrzeża. Przyjechały nawet ekipy telewizyjne, aby sfilmować to dziwne zdarzenie. Rozgwiazdy były prawie nieruchome, umierały. Wśród tłumu stało również dziecko, trzymane za rękę przez ojca. Zasmuconymi oczyma wpatrywało się w małe rozgwiazdy. Wszyscy na nie patrzyli, ale nikt nic nie robił. Nagle dziecko puściło rękę ojca, zdjęło buciki i skarpetki i pobiegło na plażę. Pochyliło się, małymi rączkami podniosło trzy rozgwiazdy i biegiem zaniosło je do wody. Potem wróciło i powtórzyło całą operację. Zza cementowej balustrady jakiś mężczyzna zawołał: Co robisz, chłopczyku? Wrzucam do morza rozgwiazdy. W przeciwnym razie wszystkie zginą na plaży, odpowiedziało dziecko. Tu znajdują się tysiące rozgwiazd. Nie możesz ich uratować. Jest ich zbyt wiele, zawołał mężczyzna. Tak dzieje się na wszystkich plażach wzdłuż brzegu. Nie możesz zmienić biegu rzeczy. Dziecko pochyliło się, by wziąć do ręki inną rozgwiazdę i rzucając ją do wody powiedziało: A jednak zmieniłem bieg rzeczy dla tej oto rozgwiazdy. Mężczyzna przez chwilę milczał, a potem pochylił się, zdjął buty i skarpety i zszedł na plażę. Zaczął zbierać rozgwiazdy i wrzucać je do morza. Po chwili zrobiły to samo dwie dziewczyny. Było ich już czworo, wrzucając rozgwiazdy do wody. Po paru minutach było ich pięcioro, potem 100, 200 osób, które wrzucały rozgwiazdy do morza. W ten sposób uratowano je wszystkie. Wystarczyłoby, aby dla przemiany świata ktoś, nawet mały, miał odwagę rozpocząć.